Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wtorek. Jak głosował Szczecin? Pierwsze wyniki wyborów w okręgu dwudziestym dziewiątym. Do samej godziny siódmej wieczorem nie ustawał napływ uprawnionych do głosowania do komisji wyborczych na terenie miasta Szczecina. Zgodnie z ordynacją wyborczą punktualnie o godzinie siódmej wszystkie komisje obwodowe zakończyły swe publiczne urzędowanie i przystąpiły do obliczania oddanych głosów na listy kandydatów do Sejmu. Obliczenia trwały noc i dzień, przy czym urny z oddanymi kartkami wyborczymi, protokołami i zestawieniami listowymi komisje obwodowe przekazywały bezzwłocznie do komisji okręgowej, gdzie odbywa się sprawdzanie i potwierdzanie wyników. Według nieoficjalnych danych we wszystkich obwodach na terenie miasta Szczecina uprawnionych do głosowania było siedemdziesiąt pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt cztery osoby. Głosów oddano sześćdziesiąt siedem tysięcy trzysta jedenaście. Padło na listę numer trzy Bloku Demokratycznego sześćdziesiąt dwa tysiące sto trzydzieści jeden głosów, na listę numer cztery P S L cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć głosów. Roboty nad uruchomieniem promu Police-Gołonóg posuwają się szybko naprzód. Prace przygotowawcze do uruchomienia promu dla ruchu kołowego na Odrze, na północ od Szczecina, między Policami i Gołonogiem, posuwają się w szybkim tempie naprzód. Ukończono już naprawy odcinków dróg prowadzących do brzegów rzeki oraz rozpisano przetarg i przystąpiono do remontu mostów nabrzeżnych i odbudowy budynku gospodarczego. Choć przystań od strony Polic wykazuje dość znaczne zniszczenie, wszystkie roboty będą ukończone w ciągu miesiąca. Jednocześnie czynione są przygotowania do wyciągnięcia zatopionego przez Niemców w porcie Dolnej Odry promu parowego. Na wypadek, gdyby maszyny wydobytego z wody promu wymagały dłuższej naprawy, pojazdy mechaniczne i konne będą przewożone przez rzekę na przystosowanej specjalnie do tego celu barce ciągniętej przez holownik. Uruchomienie przejazdu rzecznego przez Odrę między Policami i Gołonogiem skróci połączenie drogowe Szczecina ze wschodnio-północną częścią województwa o czterdzieści pięć kilometrów w porównaniu z trasą wiodącą przez niskowodny most na tak zwanej przeprawie.
Ujęcie napastników niemieckich. Funkcjonariusze Miejskiej Komendy Milicji Obywatelskiej przytrzymali grupę Niemców z niejakim Francuzem Gruntem, zamieszkałym w Szczecinie Świerszczewo, ulica Klonowa trzydzieści osiem na czele, którzy napadali na mieszkańców polskich tych dzielnic. Bezczelni Niemcy celem ułatwienia sobie zbrodniczego procederu zaopatrzyli się w części mundurów Armii Radzieckiej i w tym przebraniu usiłowali terroryzować polską ludność. Zdarzały się również wypadki pobicia Polaków przez zuchwałych spadkobierców idei hitlerowskiej. Dzięki energicznej akcji milicji obywatelskiej zuchwali Niemcy znaleźli się w więzieniu. Dwa groźne pożary w koszarach i monopolu tytoniowym. O godzinie dziesiątej na skutek nieostrożnego obchodzenia się z ogniem zapalił się dach w koszarach wojskowych przy ulicy Potulickiej. Pożar począł się bardzo szybko rozprzestrzeniać, zagrażając całemu budynkowi. Przybyła straż pożarna rozpoczęła z dużym poświęceniem akcję ratowniczą. Ogień zdołano w krótkim czasie zlokalizować i ugasić. W niespełna godzinę po tym wypadku wybuchł pożar w budynku Polskiego Monopolu Tytoniowego przy Placu Zwycięstwa. Jeden z pracowników monopolu, chcąc zainstalować piecyk żelazny, wybił w ścianie otwór do przewodu kominowego. Otwór był jednak wybity wadliwie i nie prowadził do komina, lecz do przewodów kanalizacyjnych owiniętych wiorami.